Patryk, to się tak kurwa nudne staje, że to się w pale nie mieści. Chłopie kurwa, siedzę na kiblu, ty mnie wyzywasz na jakieś bitki, albo jedziemy się napierdalać, albo nie. Wysyłasz mi ten numer telefonu, czy nie, kurwa, ustawiamy się, napierdalamy się, czy nie? O co ci chodzi, chłopie, co? Wysyłasz mi jakieś kurwa zaproszenia na Benelukerze, for, na, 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 na jego profilu, kurwa, pierdolisz jakieś rzeczy w ogóle. Chłopie, albo kurwa masz jaja, albo nie, kurwa, no i wypierdalaj, chłopie. No co jest, kurwa? Nie potrafisz mi wysłać jakiegoś ustawienia? Będziemy się trzaskać albo nie, frajerze jebany. No i co? Wielka sraka? Ojej, wielka pizda z D S M. Chłopiec, nie dziewczynka. Chcesz się napierdalać, głupku, czy nie? No proszę cię, kurwa. No możemy się bardzo łatwo ustawić. Dawaj mi swój numer telefonu, cipko jedna. Ojej, nie potrafisz podać, kurwa. Takie wielkie, forumowe strachy na lachy, ojej. Ty wiesz co? Ty chłopie, ty jesteś kurwa zwykłą szmatą.